To, jak ciężko pracujesz, czytaj, trenujesz, nie ma znaczenia. Przychodzą do mnie osoby, które mówią: wiem, że po mnie nie widać, ale trenuję 4 razy w tygodniu. I z czym tu jest problem? Osoby te często trenują, nawet zarzynają się, wstają rano, żeby zrobić trening. Wykonują te 4 treningi, myślą, że to przybliży ich do celu, ale niestety zaniedbują pozostałe 2 fundamenty zdrowego stylu życia, czyli na przykład sen i odżywianie. Jeżeli chcesz mieć efekty, chcesz być zdrowy, mieć energię, to musisz zadbać o wszystkie te 3 fundamenty. Jeżeli cię to przerasta, to trzeba to dostosować do ciebie, do twojego trybu życia, do twoich preferencji i stworzyć taki plan i system, który będzie cię wspierał. Także możesz trenować 2 razy w tygodniu, pozostały czas skupić się na tym, żeby na przykład pójść na spacer, zrobić lepsze posiłki i zadbać też o sen. Wszystko trzeba połączyć, tylko wtedy będziesz mieć efekty. A jeśli chcesz mieć efekty i zdrowie, to zaobserwuj mój profil lub napisz do mnie prywatną wiadomość. Wspólnie zadbamy o te 3 fundamenty i ułożymy system, który będzie Cię wspierał.